Witajcie w następnej degustacji. Tym razem angielska wódka. I to kraftowa, <clears throat> szczerze mówiąc. Dutch Barn Orchard Vodka. <clears throat> Coś innego. Mamy wódkę z sadu. czterdzieści procent. Bardzo ładna butelka. Dosyć <clears throat> gruba szyjka e, z korkiem. Zobaczcie, jaki korek jest potężny. <clears throat> Bardzo ładna miedziana e, oprawa graficzna. E, no i mamy główną bohaterkę <clears throat> holenderską stodołę. Po prostu na tej farmie <clears throat> była taka stodoła i stwierdzili, o jak fajnie, tak nazwiemy wódkę. Farma w ogóle się nazywa e, Ellers Farm <clears throat> i tam postawiono destylarnię. I jako współwłaściciel, e, że tak powiem, dołączył do zespołu aktor <clears throat> Ricky Gervais. E, no nie wiem, czy jest taki aż bardzo znany, ale widocznie miał wystarczająco funduszy, żeby zainwestować. No i troszkę ją reklamuje. E, ale z takim twistem, że tak powiem, e, z tego względu, że <clears throat> w każdej tej reklamie mówi prosto z mostu: alkohol szkodzi zdrowiu, <clears throat> dużo chorób wymienia, takie tego, ale, ale to on będzie szczęśliwy, jak będziecie kupować, bo on zarobi pieniążki. Dokładnie tak. Zobaczcie sobie reklamy. Tak mówi. A, także głos jest ok. Szczery. No, ale widzicie, mm, ładna oprawa graficzna, ale zobaczymy, co jest w butelce. Oczywiście klarowny, wygląda jak czysta wódka, bardzo ładnie. <clears throat> Coś jeszcze tu napisali z tyłu? O, <laughs> to jest śmieszne, to jest śmieszne, co oni tu napisali, bo no, oczywiście e, wytwarzana w małych seriach, no i dlatego potrzeba ciągle ją kontrolować i sprawdzają jej smak co dwadzieścia minut.
<clears throat> Robota takiego degustanta naprawdę będzie fajna. Po ośmiu godzinach na pewno będzie trzy kieliszki na godzinę. No. <laughs> Ciekawe, ile mu płacą. Nie? No codziennie pijany przychodzi, kurna. Alkoholik. Nie no, dobra. <clears throat> Co dwadzieścia minut testują, jak, jak smakuje wódka. I jest ona zrobiona z e, brytyjskich jabłek. Mają, mm, tak jak nazwa mówi, orchard, e, mają sad na tej farmie e, i fermentują te jabłka, ale do samej wódki dodają trochę spirytusu e, z ziemniaków, żeby troszkę ją zbalansować. No i podobno jest e, naprawdę fajna, czysta i niesamowicie delikatna. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jaki jest aromat. Po pierwsze. Uuu. <clears throat> Wiecie, są takie skórki y, czerwonych jabłek. Trochę perfumowato, ale słodko i jabłkowo, właśnie takie czerwone jabłka. Coś mi to przypomina. Trochę gumę balonową. No, trochę gumę balonową. <clears throat> Jest przyjemnie. Zobaczymy, jak w smaku. Wasze zdrowie. Mmm. Genialnie delikatna. No i ma te właśnie też czuć te aromaty czerwonego jabłka, tej skórki. <clears throat> Trochę tego w smaku jest. E, później jest niesamowicie delikatnie. E, I jest oczywiście mm, trochę mm, takich pieprzowych, ognistych nut alkoholowych, ale to na krótko, niedużo. Później piękne rozgrzewanie w przełyku. Idealna. Piękna. Delikatna. <clears throat> Świetnie się to pije. E, no, no i z takim twistem, nie? Jabłkowa. <clears throat> W smaku. E, i w aromacie. Szczególnie w aromacie. Coś innego, coś ciekawego. Chyba warto spróbować. E, ja to kupiłem w Sainsbury'm, ale na Master of Malts też jest, także można sobie online kupić. <clears throat> Bardzo ciekawa, e, przyjemna, no i zaskakujące smaki, e, ale niesamowicie gładka, przyjemna, e, żadnych takich, wiecie, paskudnych nut. Nie! To można nawet na ciepło pić. To jest jakość. Hmm? Można sobie popijać tak.
Spokojnie, pomalutku. Z dużego kieliszka. Może na lodzie, ale nawet ciepła jest bardzo dobra. Nie trzeba jej szybko pić, można powoli. Bardzo fajna, podoba mi się. Mam nadzieję, że y, ta recenzja Wam też się podobała, tak jak podoba mi się ta wódka, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Prześlijcie ten film swoim znajomym, no i jeśli chcecie wspomóc troszkę bardziej ten kanał, możecie wysłać mi wirtualną kawę, link jest w opisie tego filmu. Wasze zdrowie! Cheers!